Kochani, witam Was bardzo serdecznie i spieszę już do treści dzisiejszego spotkania. Będzie bardzo szybko. Dzisiaj odpowiem na pytanie, które zostało mi zadane ostatnio dosyć często. Sama też taką rzecz przeżyłam, a mianowicie, jak odróżnić, czy to, co ja chcę, ma się zrealizować, czy jeżeli się pojawia jakaś blokada, to czy ma się nie zrealizować? W ogóle to dlaczego pojawia się jakaś przeszkoda na mojej drodze, jeżeli ja czegoś bardzo, bardzo chcę? Zostań ze mną. Moi drodzy, w życiu tych osób, które zadały mi te pytania oraz w moim życiu ostatnio pojawiła się właśnie po raz kolejny taka historia i już mi to pokazało ostatecznie, ostatecznie odpowiedź na to pytanie. Kochani, jeżeli pojawia się w nas, że my coś chcemy i może chcemy i podchodzimy do tej rzeczy już wiele razy i kilka razy i po prostu to się jakoś, ciągle jakaś przeszkoda się pojawia i my nie możemy tego zrealizować. To to, kochani, co, co może być tą przeszkodą? Przeszkody mogą być tak naprawdę dwie. Pierwsza to jest od siły światła, siły dobrej, a druga od siły złej. Już nieważne, która po której <laughs> stronie. Kochani, jeżeli pojawia się blokada, która e, pochodzi, jest to zdarzenie takie naprawdę totalnie losowe i wy na to naprawdę nie możecie w żaden sposób zareagować. No nie wiem, na przykład wasze dziecko, nie wiem, coś się tam dzieje z waszym dzieckiem, jest chore, ma czterdzieści stopni gorączki, no to przecież kurde, nie pojedziesz na kurs jakiś tam, na warsztat i zostawisz dziecko ze swoją babcią. No chyba nie, no raczej nie. Czyli dzieje się sytuacja mega skrajnie losowa, która zatrzyma cię i ni hu hu, nie ma bata, nie, nie obejdziesz tego. A jeżeli będziesz chciała to obejść, to ktoś może na tym ucierpieć. Ok? Czyli po pierwsze wydarzenie jakieś losowe, totalnie rzecz jakaś niezaplanowana i my wałkując, idąc, pukając do tych drzwi, bo my tam chcemy, ja tego chcę, jak dziecko cukierka, awanturujemy się, czterdziestu ludzi rozjedziemy po drodze i jeszcze ktoś na tym ucierpi, no to jeżeli to jest taka blokada, no to wiadomo, że ta blokada jest celowa. Celowa blokada jest również wtedy, kiedy pojawia się, na przykład masz zaplanowane jakieś spotkanie, pojawia się tuż przed tym spotkaniem, na przykład tydzień przed, może dwa dni przed, pojawia się ktoś, kto bardzo dobrze Ci życzy. Jest to osoba, którą znasz, która wiesz, że jest, nie będzie nic złego Tobie życzyła, ani złorzeczyła i tak dalej. Wiesz, że to jest osoba o dobrym sercu.
I taka osoba ci to odradzi, to skorzystaj z tej podpowiedzi, bo ta osoba została wysłana, już nie musiał być wypadek, przypadek, tylko po prostu delikatnie ta siła światła dała ci znać, mówi, wysyłam posłańca, bo ty to zczaisz, nie? Że to są, jak ta osoba ci mówi, słuchaj, to nie jest okej, to nie jest okej, może rozważ to, może zastanów się, może przełóż to na inny termin, poczytaj, dowiedz się i tak dalej. To, to jest warte do wzięcia pod uwagę, bo to są tacy posłańcy. I w efekcie, jeśli posłuchasz tej osoby albo wydarzy się takie zdarzenie losowe i tam nie trafisz do jakiegoś miejsca, do jakiejś osoby, już nieważne gdzie ta są tam, czy nie kupisz sobie czegoś, może jakiegoś samochodu, na który tam polujesz, to to jest dla ciebie pomocna ręka od siły światła. To jest znak, że masz tego nie robić. Na pewno nie teraz. U mnie jest taka sytuacja, którą ja już trzykrotnie waliłam do drzwi, próbowałam wszelkimi metodami dostać się tu gdzieś, tam gdzieś, coś zrobić i nie. I znowu blokada się pojawi, i znowu blokada się. Ja mówię, no kurczę blade, mówię, ile będę próbować. Więc w końcu zrozumiałam, że muszę odpuścić. Natomiast jest też taka sytuacja, kiedy ty czegoś chcesz, jest to pragnienie twojego serca, serca i ta siła światła to wie, natomiast siła zła też to wie. Jeżeli ty masz coś tam zyskać, co by było rozpromienieniem dla twojej duszy, wzrostem świadomości, jeżeli ty miałbyś, miałabyś urosnąć w świetle w tej sytuacji, dzięki temu doświadczeniu, dzięki spotkaniu tej osoby, nie wiem, kupieniu temu, tego auta, yy, bo jest, to jest to dobre auto i będziesz się z nim super cieszyć i twoja wibracja wzrośnie, to pojawić się może blokada, ale nie od siły świata, tylko od siły zła. I ta blokada yy, będzie zazwyczaj jakąś blokadą, którą ty możesz ominąć, nie raniąc przy tym innych osób. Czyli próg, ja wam powiem, e, na przykład ja e, miałam taką sytuację, że bardzo zależało mi na tym, żeby pojechać na pewne akurat warsztaty tam do Wrocławia, na pewne szkolenie, bo tam wiedziałam, że tam czeka mnie po prostu, odpo- dostanę odpowiedzi na wiele swoich pytań. I miałam to też zapłacone, ale bardzo tak od serca chciałam. Natomiast okazało się, że samochód się popsuł, że nie mam jak to zawieźć i e, musiałam zamiast jechać samochodem, to musiałam kogoś poprosić, żeby mnie zawiózł na pociąg. Musiałam wsiąść w pociąg po, po piętnastu latach niejeżdżenia pociągiem, stamtąd zamówić taksówkę i tą samą drogą potem wrócić. I kochani, to było dla mnie wyjście z mojej strefy komfortu, zdecydowanie.
I musiałam pokonać jakieś swoje jakieś takie czy lęki, jakieś takie marudy jakieś takie moje, może brak właśnie komfortu i yy, brak komfortu, pokonać komfort, czyli wyjść ze strefy komfortu i chwileczkę doświadczyć czegoś nowego, zobaczyć czegoś nowego, ale tam poszłam, dojechałam. Ja zawsze tak mówię, jeżeli ja gdzieś jestem, stoję fizycznie w danym miejscu, jadę już gdzieś, to znaczy, że to ma być. Ostatnio prowadziłam, e, jako, e, zaprosiłam do swojej miejscowości, tutaj jako profesjonalna konsultantka zdrowia, zaprosiłam e, Darka i Diankę, którzy e, są również profesjonalnymi konsultantami zdrowia, dyrektorami firmy N S P i oni przyjechali na spotkanie. Ja mówię, Bojciu, mówię, dobra, zrobiłam wszystko, co mogłam, żeby na przykład to spotkanie rozgłosić, zaprosić jakieś tam osoby. Wyszłam z ogromnej ilości swoich stref komfortu. Miałam w sobie też taki lęk, czy to się uda i tak dalej. Ilość osób mnie nie powaliła, natomiast miałam w nich też to poczucie wsparcia, że jeżeli jestem i to się wydarza, jest kilka raptem osób, to to ma się wydarzyć. Dla kogoś, dla jednej osoby, może ona przyszła tu po jedno zdanie, może komuś pomożemy przywrócić zdrowie dzięki tym, e, dzięki tym produktom, dzięki całemu systemowi, bo to nie tylko produkty, ale cała opieka taka tutaj jest świetna. Jak chcesz coś więcej na ten temat, to zgłoś się do mnie, bo warto, <laughs> bardzo warto. I pomimo tego, że ktoś mógłby to nazwać jakimś, o, że to się nie uda, a ja mówię nie. Skoro tam jadę, skoro tu jestem, skoro to się dzieje, skoro fizycznie to się zamanifestowało, pomimo przeszkód, naprawdę wielu przeszkód, dlatego że ja mogłam tysiąc razy się poddać. A ile razy ja słyszałam swój głos w głowie, to się nie uda, coś ty zwariowała, mało czasu, nikt nie przyjdzie, to jest bez sensu. Milion walk stoczyłam w swoim umyśle. I tak samo chciałam teraz, yy, yy, natomiast to się wydarzyło, rozumiecie, o co chodzi? Czyli jeżeli jest błogosławieństwo na to, to to się będzie wydarzać, ale może będzie dla ciebie sprawdzian taki, twojej walki z umysłem, twoje, ile ty chcesz, jak bardzo ty tego chcesz, ile ty włożysz, ile ty zainwestujesz w to, bo tobie się chce, ja cię sprawdzam, tak jakby siła świata mówi, okej, no dobra jest zawodniczka, dobry jest zawodnik. I ja wierzę, że to po prostu był taki sobie sprawdzian, czyli pojawiła się blokada w myśli od siły zła, bo ona mnie próbowała bardzo storpedować, że nie, że zrezygnuj, bez sensu, się ta, ta, ta. I to było od siły zła, bo ona wiedziała, że ja tam dostanę coś bardzo dobrego na tym spotkaniu, co ciekawe, ja również, chociaż w ogóle nie było takiego planu, ale dostałam właśnie tam pomocną wskazówkę, żeby coś zrobić albo czegoś nie zrobić.
Jak to było przewidziane, jak to było przemyślane, to my z poziomu ludzkiego tego nie ogarnęliśmy. Po prostu tak miało się wydarzyć. I kochani, po prostu musimy mieć, jeżeli jesteś taką osobą, która teraz szuka odpowiedzi na to pytanie, bo jest, coś chcesz i nawet czujesz, że z serca ty chcesz, wow, ja to chcę, to jest energia boska, energia światła, która zrobi coś takiego w celu ochrony ciebie, bo wie, że tam jest jakieś ryzyko, tam jest jakieś niebezpieczeństwo, że ktoś cię oszuka, może ktoś cię wykorzysta, że postawi taką przeszkodę, która nie do ominięcia, tak jak ja z tym pociągiem, to ja to ominęłam, <laughs> tak dosłownie, powymijałam. I to był dla mnie sprawdzian, ale tu postawi taką przeszkodę, że nie ma bata, po prostu wartości twoje wtedy zwyciężą, a nie twoje chcenie. Bo siła światła wie, odróżnia twoje chcieństwo z poziomu tożsamości twojego ciała materialnego i człowieka materialnego, a, a potrzebę serca z poziomu duchowego. I na, tą poziomą, na ten poziom duchowy zawsze jest błogosławieństwo siły światła. I pomimo przeszkody, która będzie zmuszała cię do walki wewnętrznej, może do powiedzenia wielu osobom, słuchaj, ale nie, ale nie, ja mam pewne wartości i ja będę tutaj, ja to chcę, ja tego potrzebuję. Albo pojawi się jakaś osoba, która mówi, e, to jest tam jakieś takie, siakie, owakie, to będziesz się tam uczyć, edukować, jeszcze jakieś kretyni, idioci na przykład, albo to, tamto, tamto. To ty poczujesz w sercu, że to jest ktoś, kto jest wysłannikiem, tak jak wcześniej tutaj mówiłam o sile światła, tak tu będzie siła zła. Bo albo, bo tutaj raczej powstrzymacie coś takiego, albo poprzez umysł, siła, siła ta ciemna, albo poprzez słowa jakiejś osoby, albo poprzez jakieś zdarzenie, ale i można to zdarzenie obejść, po prostu da się to obejść. Natomiast jeżeli coś ma się wydarzyć, to to się wydarzy. I jeżeli ty mówisz, ale ja chcę, ale ja chciałam, no to już wiesz, że to było z poziomu twojego ego i coś było zagrożeniem. Dlatego to się dlatego zostało zablokowane. Mam nadzieję, że wam dzisiaj pomogłam. Jeżeli nie, to dopytajcie jeszcze w komentarzu. No i podzielcie swoimi się opiniami na ten temat, bo to mnie bardzo ciekawi. Wasze przypadki, żebyśmy się tu razem we wspólnocie naszej kanału Agnieszka Wojtala Clarity Studio dzielili swoimi doświadczeniami, bo to nas bardzo ubogaca. Dzięki. Pa, pa.